Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Kelnerka o imieniu Aisha pracowała w jednej z najbardziej ekskluzywnych restauracji w centrum Szanghaju, gdzie obsługiwała międzynarodowych klientów, biznesmenów i celebrytów. Miała na sobie elegancki uniform, włosy spięte w ciasny kok, a jej ruchy były precyzyjne i pełne gracji. Pomimo profesjonalizmu, często spotykała się z protekcjonalnym traktowaniem ze strony klientów, którzy nie spodziewali się, że czarnoskóra kobieta może mówić po chińsku, nie mówiąc już o perfekcyjnej obsłudze. Pewnego wieczoru do restauracji wszedł miliarder o nazwisku Richard Lanford, biały, starszy mężczyzna z Londynu, znany z kontrowersyjnych wypowiedzi i braku taktu. Towarzyszyła mu grupa chińskich inwestorów, z którymi prowadził rozmowę o ekspansji swojej firmy technologicznej na rynek azjatycki. Gdy Aisha podeszła do stolika, by przyjąć zamówienie, Lanford spojrzał na nią z wyraźnym lekceważeniem. Zanim zdążyła się przedstawić, przerwał jej, mówiąc głośno do swoich gości: spróbuj to powiedzieć. Ten akcent brzmi, jakby ktoś próbował mówić przez radio z lat czterdziestego. Goście zaśmiali się nerwowo, niepewni, czy mają się śmiać, czy milczeć. Aisha poczuła, jak jej twarz płonie, ale zachowała spokój. Zamiast odpowiedzieć po angielsku, zwróciła się do chińskich gości płynnym mandaryńskim, pytając ich, czy życzą sobie wody gazowanej czy niegazowanej. Ich oczy rozszerzyły się ze zdumienia, a jeden z nich odpowiedział szacunkiem, że chętnie przyjmie wodę z cytryną. Lanford zamarł, nie rozumiejąc ani słowa. Aisha kontynuowała rozmowę z gośćmi, przechodząc płynnie między mandaryńskim a kantońskim, zadając pytania o preferencje kulinarne i alergie. Goście zaczęli ją chwalić, mówiąc, że jej akcent jest lepszy niż wielu lokalnych pracowników. Lanford próbował odzyskać kontrolę, rzucając, nieźle jak na kelnerkę, ale to tylko sztuczka, prawda? Aisha spojrzała na niego spokojnie i odpowiedziała po angielsku, nie, to nie sztuczka. Studiowałam języki w Pekinie przez sześć lat. A pan? Cisza przy stole była gęsta jak mgła. Jeden z chińskich inwestorów zapytał Langforda, czy zna jakiekolwiek chińskie słowo. Ten próbował wymówić ni hao, ale zabrzmiało to jak ni hao, co wywołało kolejną falę niezręczności. Aisha, nie tracąc profesjonalizmu, zaproponowała przystawki, kontynuując rozmowę z gośćmi w ich ojczystym języku. Lanford siedział sztywno, wyraźnie zaniepokojony utratą twarzy. Jeden z gości zapytał Aiszę, czy zna dialekt z prowincji Fujian, a ona odpowiedziała, że pracowała tam przez dwa lata i zna podstawy. Wrażenie, jakie zrobiła, było ogromne, nie tylko przez język, ale przez klasę, z jaką poradziła sobie z upokorzeniem. Po zakończeniu zamówienia goście podziękowali jej z głębokim ukłonem, a Lanford nie powiedział ani słowa. Aisha odeszła od stolika z podniesioną głową, wiedząc, że nie musi krzyczeć, by być słyszana. W kuchni szef kuchni zapytał ją, co się stało, a ona tylko uśmiechnęła się i powiedziała, po prostu zrobiłam to, co umiem najlepiej.
Wieczór trwał dalej, ale atmosfera przy stoliku Langforda była już zupełnie inna. Goście zaczęli rozmawiać o kulturze, języku i szacunku, a miliarder siedział cicho, jakby po raz pierwszy w życiu musiał słuchać. Aisha wróciła do pracy, ale w jej oczach pojawił się błysk, nie gniewu, lecz siły. Wiedziała, że to nie ostatni raz, gdy ktoś ją zlekceważy, ale też wiedziała, że ma narzędzia, by odpowiadać z godnością. W ciągu jednej kolacji zmieniła dynamikę rozmowy, pokazując, że język to nie tylko słowa, ale też broń przeciwko ignorancji. Goście zaczęli ją polecać innym, a restauracja zyskała reputację miejsca, gdzie obsługa zna więcej niż tylko menu. Aisha stała się symbolem profesjonalizmu i odwagi, choć sama nigdy nie szukała rozgłosu. Dla niej to był po prostu kolejny dzień w pracy, ale dla Langforda lekcja, której długo nie zapomni. Aisha urodziła się w Atlancie, w dzielnicy, gdzie marzenia często przegrywały z rzeczywistością. Jej matka pracowała jako pielęgniarka, ojciec był kierowcą autobusu, a w domu panowała surowa dyscyplina i głęboki szacunek do edukacji. Już jako dziecko Aisha wykazywała niezwykłą ciekawość świata. Zamiast bawić się lalkami, przeglądała atlasy i słuchała nagrań w obcych językach. W wieku dziesięciu lat zaczęła uczyć się francuskiego, potem hiszpańskiego, a w liceum zafascynowała się językiem mandaryńskim. Jej nauczycielka, pani Liu, była pierwszą osobą, która dostrzegła w niej potencjał i zachęciła do aplikowania na stypendium językowe w Chinach. Aisha, mimo braku środków, złożyła dokumenty i została przyjęta na uniwersytet w Pekinie. Tam zaczęła się jej prawdziwa droga, samotna, pełna wyzwań, ale też odkryć. Na początku była traktowana z dystansem, jako czarnoskóra kobieta w środowisku, gdzie różnorodność była rzadkością. Ludzie patrzyli na nią z ciekawością, czasem z podejrzliwością, a czasem z otwartym lekceważeniem. W akademiku słyszała szepty, że to dziwne, że ona tu jest, a na ulicy dzieci wskazywały ją palcami. Ale Aisha nie poddawała się. Codziennie spędzała godziny na nauce, nie tylko języka, ale też kultury, historii i dialektów. Chciała nie tylko mówić po chińsku, ale rozumieć, co kryje się za słowami. Pracowała jako pomoc w bibliotece, gdzie czytała klasyczne teksty i rozmawiała z profesorami, którzy z czasem zaczęli ją szanować. Jeden z nich, profesor Zhang, zaprosił ją do udziału w seminarium o lingwistyce tonalnej, gdzie Aisha wygłosiła referat, który wywołał burzę zachwytu. Jej wymowa była tak precyzyjna, że niektórzy nie wierzyli, że nie jest rodowitą Chinką. Mimo sukcesów, wciąż spotykała się z U na rynku pracy, w codziennych interakcjach, a nawet wśród innych studentów. Pewnego dnia, podczas rozmowy kwalifikacyjnej do prestiżowej firmy tłumaczeniowej, rekruter powiedział: nie sądzę, żeby nasi klienci czuli się komfortowo z kimś takim jak pani.
To zdanie utkwiło jej w pamięci jak cierń. Zamiast się załamać, postanowiła, że znajdzie sposób, by udowodnić swoją wartość. Zaczęła pracować w restauracjach, gdzie mogła ćwiczyć język w praktyce, rozmawiając z klientami, kucharzami i dostawcami. W jednej z nich poznała właściciela, pana Wei, który dał jej szansę i powiedział: jeśli potrafisz rozmawiać z każdym klientem, masz u mnie pracę na zawsze. Aisha nie tylko rozmawiała, ona budowała relacje, tłumaczyła menu, rozwiązywała konflikty i z czasem stała się twarzą lokalu. Jej historia zaczęła krążyć wśród klientów, a niektórzy przychodzili tylko po to, by ją usłyszeć. Mimo to, nigdy nie zapomniała o swoich korzeniach. Wysyłała pieniądze matce, wspierała młodsze rodzeństwo i prowadziła bloga, gdzie opisywała swoje doświadczenia jako czarnoskóra kobieta w Chinach. Blog zyskał popularność, a Aisha zaczęła być zapraszana na panele dyskusyjne i konferencje. Jej głos stał się ważny, nie tylko jako lingwistki, ale jako osoby, która przełamywała bariery. Kiedy dostała propozycję pracy w luksusowej restauracji w Szanghaju, wiedziała, że to kolejny krok. Nie chodziło o pieniądze, ale o to, by być tam, gdzie stereotypy są najsilniejsze, i je łamać. Wiedziała, że będzie musiała znosić spojrzenia, komentarze i próby poniżenia. Ale była gotowa. Jej przeszłość była pełna bólu, ale też siły. Każde upokorzenie było dla niej lekcją, każda porażka motywacją. Aisha nie chciała zemsty. Chciała zmiany. I wiedziała, że może ją zacząć od siebie. Dlatego, gdy Langford ją wyśmiał, nie była zaskoczona. Była przygotowana. Bo jej historia nie zaczęła się przy tym stoliku, ona trwała od lat, budowana z determinacji, wiedzy i godności. I właśnie dlatego jej odpowiedź była tak potężna, bo była prawdziwa. Następnego dnia po incydencie w restauracji media społecznościowe zaczęły buzować. Jeden z chińskich inwestorów, obecny przy stoliku Langforda, opisał całą sytuację na swoim profilu Weibo, chwaląc Aishę za klasę, inteligencję i mistrzowską znajomość języka. Post szybko zdobył tysiące udostępnień, a komentarze były pełne podziwu i oburzenia wobec zachowania Langforda. W ciągu kilku godzin historia trafiła na chińskie portale informacyjne, a potem do międzynarodowych mediów. Nagłówki brzmiały: czarnoskóra kelnerka zawstydza miliardera perfekcyjnym chińskim, język kontra ignorancja, jak Aisha zmieniła rozmowę, czy spróbuj to powiedzieć. I powiedziała. Restauracja, w której pracowała, została zalana rezerwacjami, a właściciel musiał zatrudnić dodatkowy personel. Aisha, choć zaskoczona rozgłosem, pozostała skromna. Odmówiła wywiadów, mówiąc, że nie chce być symbolem, tylko człowiekiem. Jednak presja mediów była ogromna. W końcu zgodziła się na rozmowę z jednym z chińskich dziennikarzy, pod warunkiem, że będzie mogła mówić o edukacji, nie o skandalu.
W wywiadzie opowiedziała o swojej drodze, o tym, jak język stał się dla niej narzędziem wolności i jak ważne jest, by nie oceniać ludzi po wyglądzie czy akcencie. Jej słowa poruszyły tysiące, nie tylko w Chinach, ale też w U S A, Europie i Afryce. Tymczasem Lanford, który początkowo próbował zignorować sytuację, został zmuszony do reakcji. Jego firma zaczęła tracić kontrakty w Azji, a inwestorzy domagali się wyjaśnień. W końcu opublikował oświadczenie, w którym przeprosił Aishę i przyznał, że jego zachowanie było niewłaściwe i niegodne lidera. Przeprosiny były chłodno przyjęte, wielu uważało je za wymuszone. Ale Aisha odpowiedziała z klasą, przeprosiny są początkiem, nie końcem. Mam nadzieję, że pan Lanford nauczy się słuchać, zanim znów zacznie mówić. Jej odpowiedź stała się wiralem, cytowana przez dziennikarzy, aktywistów i nauczycieli języków na całym świecie. Wkrótce potem została zaproszona do udziału w międzynarodowej konferencji TEDx w Hongkongu, gdzie wygłosiła przemówienie zatytułowane Język jako lustro – kim jesteśmy, gdy mówimy. Jej wystąpienie było pełne emocji, historii i refleksji. Mówiła o tym, jak język może budować mosty, ale też jak łatwo może być użyty do wykluczenia. Publiczność nagrodziła ją owacjami na stojąco. Po konferencji otrzymała propozycję pracy jako doradczyni do spraw różnorodności językowej w jednej z największych firm edukacyjnych w Azji. Zgodziła się, ale pod jednym warunkiem, że będzie mogła prowadzić program stypendialny dla młodych ludzi z marginalizowanych środowisk, którzy chcą uczyć się języków. Program nazwano Try Saying That, a jego celem było nie tylko nauczanie, ale też budowanie pewności siebie i świadomości kulturowej. Aisha stała się mentorką, nauczycielką i inspiracją dla setek młodych ludzi. Jej historia była opowiadana w szkołach, na uniwersytetach i w kampaniach społecznych. Ale ona sama pozostała wierna swoim korzeniom, wciąż pracowała w restauracji, choć już tylko kilka dni w tygodniu, mówiąc, że to miejsce przypomina jej, skąd przyszła. Lanford, po utracie reputacji, wycofał się z życia publicznego. Jego firma przeszła restrukturyzację, a on sam zniknął z mediów. Aisha nigdy nie szukała zemsty, jej siła polegała na tym, że odpowiedziała wiedzą, nie gniewem. Jej historia pokazała, że prawdziwa zmiana nie przychodzi przez krzyk, ale przez konsekwencje, klasę i odwagę. Dziś, gdy ktoś mówi spróbuj to powiedzieć, nie jest to już drwina, to wezwanie do zrozumienia, do dialogu, do szacunku. Aisha udowodniła, że język to nie tylko dźwięki, to tożsamość, siła i most między światami. I choć zaczęło się od jednego stolika w restauracji, skończyło się na scenie, gdzie jej głos rozbrzmiewał głośniej niż jakiekolwiek szyderstwo.